Łukasz, pożyczek, właściciel firmy Proton Archeo. Firma Protonarcheos powstała w 2007 roku. Zaczęliśmy od geofizyki w archeologii, w inżynierii, natomiast z czasem zaczęliśmy implementować elementy geofizyki do prac saperskich i tymi też pracami zajęliśmy się. Takim momentem przełomowym w historii firmy było wygranie przetargu na oczyszczenie 400 hektarów na pustyni błędowskiej, którego celem miało być przywrócenie tak naprawdę pustyni zarośniętej przez drzewa ochronę ochrona na napiaskowych. żeby weszli tutaj trwale, że można było prowadzić bezpieczne trzeba było teren oczyścić pod kątem występowania niewybuchów i nie wypałów. Moja firma wygrała ten przetarg. Wymagania tego przetargu można określić wtedy jako jedne w Polsce, jako jedne z pierwszych, które były dostosowane do wymagań np. armii USA. Teren Pustyni Błędowskiej powstał już w średniowieczu na skutek działalności człowieka. Nastąpiło wycinanie lasów na potrzeby kopalń i hutnictwa. Już w XX wieku zarówno Niemcy, jeszcze może w XIX powstańcy, wykorzystywali ten teren pod kątem poligonu wojskowego, potem nasze wojsko również tutaj ćwiczyło, czego efektem była duża ilość niewybuchów na tym terenie, która zagrażała zarówno mieszkańcom, czy jakiemukolwiek użytkowaniu tego terenu. Prace przy tym terenie były jakby przełomem dla firmy, gdyż było to pierwsze tak duże zlecenie, które wygraliśmy, a jednocześnie e, zacząłem tutaj implementować do prac saperskich elementy m, z geofizyki, czyli wykorzystanie magnetometrów, scanningu 3D z powietrza i z, z ziemi, georadaru. To wszystko powoduje, że usługa jest na naprawdę wysokim poziomie i wykrywalność tych obiektów, z którymi nie mam do czynienia, jest no, niemalże bliska 100%, gdyż e, tradycyjne rozpoznanie saperskie, no według różnych opracowań wy, wykrywa od 70-65% obiektów do 98%, w zależności oczywiście od terenu. Przede wszystkim ja kieruję się tym, żeby praca była ciekawa. Nie cierpię się nudzić. Lubię przejechać w teren właśnie taki jak na przykład ta pustynia. Po pierwsze zorganizować tą pracę, ale jednocześnie to daje takie oderwanie właśnie od takiej szarej rzeczywistości, a jednocześnie wymusza takie zdolności organizacyjne, które są na bieżąco, już nie da się tutaj wielu rzeczy zaplanować. Trzeba myśleć bardzo szybko i w miarę rozwijającej się sytuacji. Tytuł menadżera innowacji jest dla mnie wielkim wyróżnieniem, więc to tak naprawdę docenie mojej pracy, ale również całego zespołu specjalistów, którzy brali w tym udział i pomagali mi w tym.